Siemanko, poprzednio pokazywałem Wam system multimedialny, który zamontowałem w moim starym, poczciwym Foresterze. Film możecie znaleźć na kanale. Wspominałem tam, że jednostka ta współpracuje z najnowszym systemem CarPlay od Apple, jak również Android Auto. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co zmieniło się w CarPlay wraz z pojawieniem się systemu i O S trzynaście. Zmiany są subtelne, ale znaczące.
Na dzień dobry wita nas nowy wygląd pulpitu z podglądem. Wygląda to tak jak zestaw widgetów pokazujących e, ostatnie aktywności. No, dziwnie to zabrzmiało. Po prostu teraz widzimy wiele rzeczy jednocześnie. Czyli nie trzeba już na przykład wychodzić z mapy, aby przełączyć aktualnie odtwarzany utwór. Fajnie. Pojawiło się także menu ustawień dla CarPlay. Na ten moment znajdziemy tam cztery opcje. Nie przeszkadzać kierowcy, wygląd, pokaż okładki albumów oraz sugestie w dashboard. I ta ostatnia jest niezwykle interesująca. Otóż Siri, bazując na naszej rutynie, kalendarzu, przypomnieniach, et cetera, będzie sugerować najbardziej pasującą akcję w danej chwili. Na przykład widząc zbliżający się termin w kalendarzu, zaproponuje trasę na miejsce spotkania. Proste i oczywiste. Tak, pojawiła się również ikona kalendarza, po której wciśnięciu pokaże się nam skrót z dnia. Choć wielu z Was uważa mapy Google za najlepsze, to alternatywa od Apple staje się coraz lepsza. Pozwala teraz na wybieranie punktów pośrednich, jak na przykład stacja benzynowa w trakcie nawigowania. Inną fajną opcją jest możliwość wysłania swojego przejazdu do znajomych, co pozwala im śledzić nasz progres. Zmian doczekał się również asystent głosowy Siri, czy raczej asystentka. Wywołana nie zajmie już całego ekranu, a subtelnie przejmie dolną jego część. Oczywiście możemy ją poprosić, aby wysłała na przykład w naszym imieniu wiadomość, ale niestety nie w języku polskim.
Message to Myron Adamski says, I'm testing the latest CarPlay. Ready to send it?
Interfejs zyskał też możliwość zmiany koloru tła na jasny. Mnie nie przypadł on do gustu. Według mnie wyświetlacz nie powinien odwracać naszej uwagi od tego, co dzieje się na drodze. Ostatnią, chyba najważniejszą rzeczą jest to, że w momencie korzystania z CarPlay w końcu można jednocześnie korzystać z telefonu. Chodzi o to, że na przykład nie trzeba już odłączać telefonu od systemu, aby pasażer mógł na przykład odszukać ulubioną piosenkę w naszym serwisie muzycznym. Teraz oba systemy działają od siebie niezależnie. Ogólnie rzecz biorąc, zmiany w CarPlay oceniam bardzo pozytywnie. System ten znacząco poprawia komfort podróżowania, dając dostęp do aktualnej mapy, audiobooków, wysokiej jakości muzyki Czy podcastów. Pozdrawiam panów z dwóch po dwóch.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Dwóch po Dwóch, odcinek dwadzieścia pięć, numer dwadzieścia pięć. No i po tej stronie Krzysiek, a po drugiej
Adam siema.
Gdyby jeszcze Siri nauczyła się polskiego.
Następnym razem mam nadzieję, że będę mógł pokazać Wam, jak wygląda nowy interfejs Android Auto. Do tego czasu oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, a my zobaczymy się już w kolejnym nagraniu. Na razie.